O zbawcza hostio, go, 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 godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram. Bój srogi nęka wiernych ci. Siwiłem pomoc ze we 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 weśli nam, jednemu w Trójcy, bława wa wa władcy się. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej, a wa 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 z nas, a wa wa meben. O mój Jezu, w hostii skryty, na kolanach wielbię Cię. Postać chleba Tyś spowity, bóstwo Twoje kryje się. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz, to przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, chlebie żywym. Uwielbiamy Cię, który, Ciebie, który jesteś pokarmem na naszej drodze do wieczności. Ty jesteś pokarmem, który nie ginie. Panie Jezu Chryste, przychodzimy na ten czas adoracji, jak w każdą pierwszą niedzielę miesiąca, na ten czas, który w naszej parafii nazywamy szkołą modlitwy. To czas, kiedy chcemy razem rozważać Słowo Boże i uczyć się w ten sposób, jak to czynić w naszej codzienności, jak medytować, jak zgłębiać, jak pozwalać, by Słowo Boże przenikało nasze serca, by oświecało nasze umysły.
Panie Jezu, poślij nam teraz na początku swojego Ducha. Prosimy, wołamy o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, oświecaj nasze umysły, rozgrzewaj nasze serca. Pomagaj nam wprowadzać to Słowo w życie. Otwórz nasze uszy, otwórz nasze wnętrze, byśmy przyjęli dar Słowa, by to Słowo się w nas zakorzeniało. Duchu Święty, tylko w Tobie i dzięki Tobie możemy zrozumieć i przyjąć Słowo do naszego życia. Pochylimy się razem nad dzisiejszym drugim czytaniem z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, to mówię i zaklinam się na Pana, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście pouczeni w Nim, zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga, w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Spróbujmy najpierw zrozumieć cały kontekst. Święty Paweł pisze ten list do, do jednej ze wspólnot, którą założył, gdzie przebywał. Wspólnoty chrześcijańskie, tak jak i dzisiaj, wtedy też u początku, a może i nawet bardziej, borykały się z różnymi problemami, z różnymi trudnościami. Przede wszystkim tą trudnością było to, że ci ludzie wychodzili tyle co z pogaństwa. Wychodzili i żyli pośród też kultury, która była przeniknięta pogaństwem, różnymi kultami, czcią oddawaną różnym bożkom. Często ta ich też moralność odbiegała bardzo od tego, co głosiła Ewangelia. I to było wielkie niebezpieczeństwo, że ci, którzy wprawdzie przyjęli wiarę w Chrystusa i opowiedzieli się za Nim, ale będąc otoczonymi takimi ludźmi, mogli do tego wracać. Mieli taką pokusę, a czasem stawało się to też faktem.
I dlatego święty Paweł dzisiaj zaczyna te słowa mówiąc: to mówię i zaklinam się na Pana, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Abyście już nie postępowali. I potem mówi o tym odrzuceniu dawnego człowieka, przeobleczeniu się w nowego człowieka. Spróbujmy sobie teraz w chwili ciszy wyobrazić tych chrześcijan, zobaczyć ich, tak jak nam ich wyobraźnia podpowiada, jak Duch Święty nas teraz poprowadzi. Może też zobaczyć właśnie to, co tych chrześcijan mogło gdzieś sprowadzać na manowce, ten sposób postępowania pogańskiego, tak jak postępowali pogan, poganie, zobaczyć tych pogan, zobaczyć może ten świat grecki, te świątynie, te miejsca spotkań, dyskusje. Zobaczmy teraz, co święty Paweł pisze do tych chrześcijan, do tych uczniów. Po wezwaniu, aby nie postępowali tak, jak postępują poganie, przypomina im: wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście pouczeni w Nim, zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim. Święty Paweł, on i inni głosili im Chrystusa. Opowiadali, kim jest, jak działa, co robi. Pokazywali, dawali doświadczenie Jezusa i oni się w ten sposób nauczyli Chrystusa. Właśnie nie w taki sposób, jak proponuje świat. A następnie przypomina im ważną prawdę. Trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przeoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Każde słowo wydaje się tutaj bardzo ważne.
Pierwszą rzeczą, którą kiedy opowiadamy się za Chrystusem, i to przypomina święty Paweł, to trzeba porzucić dawnego człowieka. Dawny człowiek to jest termin, który pojawia się wielokrotnie w listach świętego Pawła. To symbol dawnego życia, dawnego postępowania, właśnie tego, w czym się wcześniej było, zanim się poznało Chrystusa, Jego miłość, Jego dobroć, Jego zbawcze dzieło. Ten dawny człowiek wciąż próbuje podnosić głowę we wnętrzu, wciąż próbuje dać znać o sobie. Święty Paweł mówi, że on ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz. Dawny człowiek, stary człowiek ulega zepsuciu. Tym, co jest źródłem tego zepsucia, to są zwodnicze żądze. A kiedy porzuci się tego dawnego człowieka, to Paweł wskazuje, że należy odnawiać się duchem w myśleniu. To jest też jedno z takich kluczowych terminów w Piśmie Świętym, nawrócenie. Nawrócenie to zmiana myślenia, metanoia, czyli odnawianie się w myśleniu. Nie wolno nam pierwszym krokiem, żeby zmienić swoje życie, żeby się nawrócić, to jest zmienić myślenie. Nie wolno nam pozostawać w myśleniu dawnym. Chrześcijanin to jest człowiek, który wciąż odnawia swoje myślenie. Nie tkwi w miejscu. I następny krok to przyoblec się w człowieka nowego. Człowiek nie znosi pustki. Kiedy porzucamy dawnego człowieka, nasze dawne przyzwyczajenia, dawne zwyczaje, dawny sposób życia, grzeszny, to potrzebujemy się przyoblec w nowego człowieka. Kto to jest? Stworzony na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Ten nowy człowiek to jest człowiek, który uznaje to, że nosi w sobie obraz Boży i został stworzony przez dobrego, kochającego Boga. Ten nowy człowiek w nas to postępowanie w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Święty Paweł podkreśla prawdziwej świętości. Może być świętość fałszywa.
I nieraz jest tak, że myślimy o, o świętości w kategoriach jakiejś dewocji, pobożności, ale często ona nie ma nic wspólnego z prawdziwą świętością, która jest szukaniem woli Bożej, która jest wybieraniem tego, co jest Boże w naszym życiu. To jest życie w codzienności Bożymi przykazaniami, Ewangelią. To bardzo konkretne wezwanie, które Paweł kieruje do tamtej wspólnoty w Efezie. Ale to jest też wezwanie dla nas. Słowo Boże zawsze mamy odczytywać dla siebie. I teraz zastanówmy się nad samymi sobą. Jakie postępowanie w naszym życiu jest postępowaniem pogańskim, to znaczy bez Pana Boga. Jest postępowaniem jak gdyby jak ludzi, którzy nie chodzą do kościoła, nie żyją Ewangelią, nie modlą się. Jakie postępowanie w naszym życiu wkrada się takie pogańskie, światowe? W chwili ciszy, wpatrując się w Chrystusa, w szczerości popatrzmy w głębie naszego serca. Kiedy już zobaczyliśmy to, co w nas może jest jeszcze takie pogańskie, nieboże, co jest takim próżnym myśleniem, Pomyślmy, czy chcemy to naprawdę porzucić. Poprośmy Pana Jezusa, by nam pomógł uświadomić sobie, że to, to jest ten dawny człowiek. To jest to, co ulega zepsuciu w nas. To nie może trwać wiecznie, to nie, nie da szczęścia trwałego. Czy chcę to porzucić? Odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego. Co w moim myśleniu wymaga odnowy? Gdzie się zastałem? Gdzie się przyzwyczaiłem do jakiegoś sposobu myślenia, funkcjonowania? Spróbujmy to zobaczyć. Panie Jezu, kończąc tą medytację słowa, chcemy prosić Cię, abyś dał nam siłę do zrywania z tym, co jest nieboże, co nie jest Twoje w naszym życiu. Żebyś dawał nam odwagę i siłę, byśmy się odnawiali i stawali na Twój obraz, żebyśmy byli tymi nowymi stworzeniami, nowym człowiekiem. Panie Jezu, prosimy, abyś posyłał nam Ducha Świętego, który jest źródłem tego odnowienia w nas. Pomóż nam, daj nam łaskę otwartości serca, by ta odnowa dokonywała się każdego dnia. Byśmy chętnie korzystali z daru sakramentu pokuty, byśmy się karmili Tobą w Eucharystii. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Jak było na początku.
Amen.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed nowym testamentem starych prawów ustąpi czas. Co dla zmysłu niepojęte, nie dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi po wszystkie wenieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfowo dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Wieczna.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.